Cześć, witam Was w kolejnym już odcinku na swoim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony budowie, konstrukcji koziołków, stojaków stosowanych przeze mnie w spawalnictwie, w lakiernictwie, ale także zastosowanie będą miały jako podstawowe podpórki, stojaki dla większości materiałów. Do dyspozycji mamy tutaj profil o wymiarach 30 na 50 ze ścianką trójką, który uważam, że jest odpowiednim kompromisem pomiędzy wagą a wytrzymałością materiału. Został on przeze mnie oczywiście wstępnie docięty i poddany będzie dalszej obróbce, czyli szlifowaniu, prawda, zadziorów, spawaniu, szlifowaniu spawów, odtłuszczaniu i malowaniu. Ale oczywiście wszystko to pokażemy w dalszej części filmu. Zapraszam do oglądania. Będziemy zajmować się budową koziołków, które są tutaj pozacinane na ten wzór, który jest tutaj przedstawiony, tak? Oczywiście wiadomo, będzie to około w ten sposób, tak? Tutaj sobie oczywiście dotnę, doszlifuję odpowiedni wymiar. Oczywiście służyć będzie nam szlifierka kątowa. Ja ogólnie preferuję Makitę GA 5030. Jest to według mnie super rozwiązanie. Fajnie leży w dłoni. Duża moc, która oczywiście wystarcza jak na tą wielkość tarczy, którą jest preferowana 125. I zajmiemy się tutaj oczywiście szlifowaniem materiału do spawania, aby pozbyć się tutaj, jak wiadomo, zadziorów, których nie brakuje, aby spoiwo było ładne, gładkie i profile się pasowały. Oczywiście BHP.
Z racji tego, że koziołki będą wykorzystywane, jak się okazało, głównie do malowania, tutaj je tylko oszlifuję na gładko oczywiście, żeby nie było żadnych zadziorów, żadnych miejsc, gdzie można okaleczyć rękę, a pomalują się po prostu same jako podstawki przy okazji, to myślę niejednokrotnie.
Szczotka już skończyła swoje życie. Tutaj już zbyt wielkiego wyboru nie ma, jeśli chodzi o szlifierkę, bo te są na flexa dużego, na tarczę 230, którym tnę. A ta jeszcze jest niezła. Myślę, że coś takiego jak tutaj już wystarczy, już mamy gładko. Farba się będzie miała jak czepiać, nie będzie widać brzydkich płaszczyzn. Oczywiście nie muszę tłumaczyć, że poszewek w domu brakuje, ale to szczegół. Do odtłuszczania poleca się zazwyczaj benzynę ekstrakcyjną, jednak po prostu jest ona dużo droższa niż standardowy rozpuszczalnik uniwersalny, który oczywiście według mnie też w zupełności wystarcza, bo już robiłem to nie raz, nie dwa i nie 10. Po prostu jest w porządku efekt po tym.
Trzeba to zrobić kilkukrotnie, dokładnie. Stal jest bardzo brudna, bardzo zabezpieczona, tam gdzie ją kupiłem. <clears throat> Należy tutaj nie żałować, gdyż oczywiście odbiłoby się to w poprzednim wypadku czymś takim, że po prostu podkład, farba, którą pomalujemy, wykonamy jeszcze dużo pracy, po prostu będzie nietrwały, zmarnuje się, będzie bardzo podatny na obicia, na cokolwiek. Oczywiście, tak jak wspominałem, tego nie będę malował, ale mówiąc na przyszłość. Tak widzimy, jest w porządku naprawdę. To już w zupełności wystarczy.